Tu ja Blanka i jesteście na kanale Toca Blanka. Dzisiaj będziemy grać w Roblox Uciekaj z biegnającej głowy, czy coś w tym stylu. Będziemy to grać i spróbujemy trafić na duży level. Okej, lecimy. Ui. Ujecie. Okej. To tutaj jest. Oh my god! Oh my god! Nie, nie, no. O nie. Okej. I dzisiaj przez cały odcinek spróbuję dojść do dużego etapu. Mam nadzieję, że mi się uda to przejść. O mój Boże, to jest takie straszne. Chyba to tu będzie.
Ręka, pomóż mi to.
Gdzie to? A, tu jest. Szybko!
Ręka.
Nie, zjem mnie! Okej, jesteśmy.
Ręka.
I lecimy dalej.
Ręka.
Co? Oj.
Możesz to opetu.
Musisz to mrec. O Boże, o Boże, o Boże, o Boże, o Boże.
Ale
O mój Boże. Już myślałam, że mnie to... O Boże, nie. O mój Boże, nie, Boże, nie, Boże, nie, Boże, nie, Boże, nie, Boże, nie, Boże, nie.
nie umiem.
O nie, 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 nie.
Nie umiem. Nie umiem.
Ludzie. Zaczynamy od nowa. Rozumiecie? Okej.
Brain.
Jak to możliwe? Dobra.
Wait, the better.
I don't know. O nie. Nie, tu jest kolejna głowa.
A D, a D.
Czy dobra chowają mnie? Jestem sorry w to bardzo słaba.
Wow.
Dzisiaj będzie kolejny w ogóle odcinek ze Robloxa, bo stwierdziłam, że Roblox nie pojawia się często na kanale, a Toca Boca już były historyjki na moim kanale, więc no.
Open. Ręka, pomóż mi. Ręka, pomóż mi.
O Boże!
Co?
<laughs> Dobra. No i stwierdziłam tak,
They was pop.
musimy nagrać Roblox.
The brown.
Bo mówiłam na odcinku, że Toca Boca, ale stwierdziłam, no, muszę to nagrać.
Yeah.
Muszę nagrać w końcu Roblox też, bo to było tylko parę razy na moim kanale. No i no. Dobra, tako zrobię, tako. Dobra, biegnę. Gdzie tu głowa? Nie ma głowy, tu jest głowa już. O ja cię! Trzy głowy aż! Ja nie mogę. Nie, ludzie! Kiedy to się w końcu przejdzie? Ja spróbuję przejść do innego etapu. Widzowie, ciągle próbuję, ja ciągle spada mi normalnie, nie działa to. Nie da się przejść normalnie. Za dużo jest tych głów. Ja ciągle próbuję tu przejść, a to niestety nie działa. Okej. Boję się tu. Dobra. O mój Boże, głowa, głowa. Głowy są głowy. Okej, to jest straszne. Skąd? Co? To była przed... O mój Boże, tam jest głowa.
New house.
Boże, gdzie są tutaj ludzie? By mi mogli pomóc, ludzie. Nie, dobra, tu już będzie na pewno jakaś głowa. Ja to serio mówię. O, ja cię kręcę. Udało się nareszcie. Checkpoint! Checkpoint! Nareszcie, ludzie. Widzowie, udało nam się. Boże, jestem to bardzo słaba. O ja cię, o ja cię, o ja cię kręcę, ja cię kręcę, o mój Boże. O Boże. Tu, o, jest jedna głowa, ale jaka gigantyczna. Dobra, nie ma checkpointu. Jest checkpoint, okej. Dobra, zaraz tutaj.
Oh, hello.
Będzie tu zaraz jakieś skacz. Nie, ja wiedziałam, że trzeba skoczyć, tylko ja skoczyłam zbyt dobrym tempem. Dobra, tu jest okej, a tu nie jest okej. Jest. Jest etap 2. Etap 2. Okej. O, ja cię. Co to za... A nie. Dobra, to też jest trudne. Bo grałem w etap 2. Ale to jest seria trudna i taki nie podobało mi się bardzo etap 2. Taki nuda.
Oh my God.
O Boże, gdzie ja mam tu przejść? Skąd ja mogę wiedzieć, gdzie ja tu mam przejść? No, checkpoint był.
How exciting!
Udało mi się przeżyć.
It is so.
Kolejny checkpoint. Nie. O nie. Ale jest chociaż checkpoint.
How? Wow!
Okej, lecimy. Przepraszam <laughs> za odgłosy w tle. To moja siostra. Jest.
I don't got this.
O mój Boże.
Oh yeah. I got this one. I got this one.
Okej. Tu jest strona ta. To wchodzimy i tutaj od razu. A ta jest to... Nie.
Howdy, howdy.
No, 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 no.
Yeah, yeah, yeah.
Nie! Nie! Ciągle umieram.
Go.
Dobra, teraz się nam uda. Tutaj musimy szybko lecieć. I będę tak szybko tu. Jest!
It's a fire.
O, ja cię. Nie, nie, ja się tu boję, ja się tu boję, ja się tu boję, ja się tu boję.
This is fire.
Tu będzie głowa? Nie ma głowy żadnej. Na całe szczęście. O, checkpoint.
Yay!
Dobra. Lecimy tu, tu. Głowa nam nic nie grozi. O, jednak tak. Jednak, ale tu nie może wyjść. O.
Whoa!
Tu będzie jakaś głowa. Jestem tego pewna. Jej, obby! Jakieś obby musimy... Boże.
Play, play.
<laughs> Ja od razu spadam. Weźmiemy ten obby.
Ow!
Okej. Up i up. Chcemy spróbować coś trudnego, ale się jednak nie udaje.
No, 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 no.
Okej. No to jednak polecimy tu. I potem polecimy tu. I nie. O nie.
Play.
Jak to zrobimy? Pójdziemy tu.
The story.
A ja potem będę tu.
And the
Głowa spada. Ja mogę iść tu. Mogę iść tu i tu. Jest.
Play and the
O, etap 3. A właśnie w tym miejscu się kończy odcinek. Jak chcecie kolejny odcinek z tej serii, dajcie łapki w górę i piszcie w komentarzach, jaką grę następną, czy znowu powtórzyć tą grę, czy inną grę. Bye!